Wspólne spacery.
Hi, this is Michael.
Cześć, jestem Michael. Cześć, jestem Hanchi.
Nella Chiesa e nella pastorale familiare è necessario avviare una conversione missionaria per camminare insieme alle famiglie e aiutarle ad affrontare con fiducia e serenità le sfide che troppo spesso stanno affrontando da sole.
W Kościele i w duszpasterstwie rodzin należy zapoczątkować misyjne nawrócenie, aby podróżować wraz z rodzinami i pomagać im stawiać czoła wyzwaniom w sposób pewny i spokojny, wyzwaniom, przed którymi często stają sami.
For us, the earlier years of our marriage were especially challenging because of disagreements over parenting.
Wcześniejsze lata naszego małżeństwa były szczególnie trudne z powodu nieporozumień dotyczących rodzicielstwa.
But through marriage enrichment offered by the church, we learned to communicate in a respectful way, to cherish the gift of family, and to make daily decisions to love each other and our children.
Nauczyliśmy się komunikować z szacunkiem, pielęgnować dar rodziny i podejmować codzienne decyzje, by kochać siebie i swoje dzieci.
And by anchoring ourselves in a community of like-minded families, we are constantly reminded to be a sign of God's love to one another.
Zakotwiczając się we wspólnocie podobnie myślących rodzin, przypominamy sobie nieustannie, aby być znakiem miłości Boga do siebie wzajemnie.
L'esortazione apostolica Amoris Laetitia è una proposta per i giovani e le famiglie cristiane, perché possano stimare i doni del matrimonio e della famiglia, coltivare tra loro un amore forte, ben radicato in Cristo e pieno di valori come la generosità, l'impegno, la fedeltà e la pazienza.
Adhortacja apostolska Amoris Laetitia jest wezwaniem dla młodzieży i rodzin chrześcijańskich, aby docenili dary małżeństwa i rodziny oraz pielęgnowali między sobą silną miłość, głęboko zakorzenioną w Chrystusie i wypełnioną takimi wartościami jak hojność, poświęcenie, wierność i cierpliwość.
We believe that young people still have a longing for a family because we are all made in the image of God.
Wierzymy, że młodzi ludzie wciąż tęsknią za rodzinami, ponieważ wszyscy nimi jesteśmy stworzeni na obraz Boga.
And because of that, there is a desire for loving relationships which we feel that the family is still the best place for However, this may be difficult because of the complexities of the world that we live
Z tego powodu istnieje pragnienie pełnych miłości relacji i uważamy, że rodzina jest nadal najlepszym miejscem, aby je znaleźć. Może to być jednak trudne ze względu na złożoność świata, w którym obecnie żyjemy.
Con Amoris Laetitia desidero incoraggiare ciascuno di voi ad essere segno di misericordia e di vicinanza lì dove la vita familiare non si realizza perfettamente e non si svolge con pace e gioia.
Poprzez Amoris Laetitia chcę zachęcić każdego z Was do bycia znakiem miłosierdzia i bliskości. Wszędzie tam, gdzie życie rodzinne nie jest prowadzone w sposób doskonały lub nie sprzyja ono pokojowi i radości.
Couples need help to grow in a relationship and be good role models to their children.
Pary potrzebują pomocy, aby wzrastać w relacji i być dobrym wzorem dla naśladowania dla swoich dzieci.
And this is where the church has a big role to play.
I tutaj Kościół ma do odegrania dużą rolę.
Cominciato oggi un cammino che per 10 mesi faremo insieme per raccontare la bellezza di essere Famiglia.
Dzisiaj rozpoczynamy wspólną 10-miesięczną podróż, aby porozmawiać o pięknie bycia rodziną.
Ognuno è chiamato a prendersi cura con amore della vita delle famiglie, perché se non sono un problema, sono sempre un dono.
Każdy jest wezwany do czułej troski o życie rodziny, ponieważ rodziny nigdy nie są problemem. Są zawsze darem. A jeśli chodzi o przyszłość, są szansą.
E nel guardare avanti sono un'opportunità.
Amoris Laetitia really affirmed what we have been doing and our attempts in fulfilling our role as parents, because we were able to get our children involved in church activities like volunteer work, mission trips, and this really helped all of us to feel that we have a much more purposeful life.
W rzeczywistości Amoris Laetitia potwierdza to, co zrobiliśmy i nasze próby wypełniania roli jako rodziców. Ponieważ mogliśmy zaangażować nasze dzieci w działalność kościelną, taką jak wolontariat i podróże misyjne, i to naprawdę pomaga nam wszystkim poczuć, jak bardzo nasze działania w życiu mają głęboki sens.